Dziewczyny pokazują brzuchy, dziewczyny bioderkami tańczą na Czeski i strzelec gotowy do jazdy, orzekli lekarze dzisiejszych zawodów i bardzo dobrze Kubiek. Jak zahacza tam jadącego w niebieskim Kaspara Czewskiego upadek. Już w pierwszym wyścigu Adam Czewski umarł, a na nim strzelec gotowy do jazdy, orzekli lekarze dzisiejszych zawodów i bardzo dobrze Kubiek jadą i ścigani, jakby już wiedzieli, z jakiego miejsca. Na trzecim miejscu jedzie Orwicie, mamy 5-1, strzelec poszedł na drugą pozycję, ale strzelec bardzo dobrze na trzecie miejsce, a zakończy jednak 4-2 dla Falubazu, tak się dzieje strzelec na prowadzeniu 4-2 do Falubazu, i upadek, upadek, upadek. To było chyba winą w tej chwili Kisielaka, który próbował zaatakować Kubiaka. Ostatniówka maszyny przesunął.
Szkoda, bo było bardzo blisko, jak panowie mówią. Ja dałem z siebie wszystko, nie mam sobie zarzucenia. 15 wyścig, troszeczkę przespałem moment startu i na dojeździe. A zbrakło tego pół metra.
Szkoda, bo ten bieg 14 taki był decydujący, pola 1-3 zdecydowanie dzisiaj najlepiej chodziły. I cicho liczyłem, że po tym biegu będzie już pozamiatane i 2 punkty plus bonus pojazdu z Zielonej Góry. Niestety nie udało się, my z Gregiem też spaliśmy moment startu, ja szczególnie, bo miałem zdecydowanie lepsze pole, ale nie udało się, nie udało się. Idziemy dalej, punkt bonusowy mamy. Wydaje mi się, że fajna walka, zacięta, interesujące wyścigi. To szkoda, że bez happy endu.
Lepiej czwarte pole w 15 wyścigu, tak teraz jak sobie gdybamy dla ciebie?
Nie, nie, po prostu wybierałem pierwszy, wziąłem drugie. Nie mam nic do zarzucenia Gregowi czy mojemu wyborowi. Po prostu ten wybór był dobry, tylko że po prostu spóźniłem moment startu troszkę.
Unia trochę zaskoczyła tym, że mimo szpitala, mimo tych kontuzji, no kurczę, nie poddali się.
No w Rzeszowie już było ciężko i wszyscy widzieliśmy, że jeśli gdzieś tam z całej drużyny jeden zawodnik ma słabszy dzień, a dzisiaj ewidentnie taki miał dzień Dawidson, jego punktów bardzo brakowało. Nie wygrywaliśmy nie wiadomo jaką ilość biegów indywidualnie. To tak było bardzo, bardzo ciasno i mimo szpitala w Lesznie, trochę mniejszego, ale też szpitala w Zielonej Górze, nie pojechaliśmy na tyle równo jako drużyna, żeby przywieźć 2 punkty.
W kupie jesteśmy dobrze. Proszę ocenić, no mecz w ostatniej chwili praktycznie wymknął nam się z rąk.
No, trzeba powiedzieć, że no, Jarek Hampel i Kołodziej uratowali mecz Unii. No, trudno nam dzisiaj było, dlatego że no, nie wszyscy dobrze jechali. Zawiódł całkowicie Dawidson. Jeden punkt, no i właściwie wiele biegów zawalił też i Andreas, prawda? Ale on ma problem ze startami. Bo gdyby on dobrze ze startu wychodził, to było całkiem co innego. To samo na Grand Prix.
Bo po Rzeszowie mówił pan, że Jonas Dawidson to jest zawodnik, który musi zaskoczyć. On jemu się znowu nie udało. Jak pan sądzi, gdzie tkwi przyczyna tej słabszej dyspozycji jego?
No ja jestem dzisiaj Jonassonem, jak to się mówi, zawiedziony jego postawą. No słabo jechał no z tyłu, no jeżeli chce atakować zawodnika przed sobą, a on gaz zamyka przed nim jeszcze, no to wiadomo, że nie wygra. Pasywnie jechał, widać.